I jeszcze, jeżeli chodzi o sytuację miasta Białogard, ona jest stabilna i bardzo dobra, rozwojowa, bo dzięki temu, że mamy taką, a nie inną sytuację, zrobiliśmy sto milionów inwestycji. E, więc na sto milionów inwestycji przy dodatkowych trzynastu milionach zadłużenia to jest ośmiokrotne zwiększenie e, majątku miasta.
Dziękuję. Dziękuję.
Współpraca jest, ale też uważam, że ona powinna być jeszcze bardziej zacieśniona, jeszcze bardziej otwarta. E, dlatego widzę tutaj duże szanse w ZIT-cie. Tam są duże przedsięwzięcia, które razem z powiat, z miastem może realizować. Ja mam nadzieję, że będziemy mogli to wspólnie udowodnić. Dziękuję bardzo.
Mam twardy kręgosłup, który niejednokrotnie chciano złamać, ale nie udało się to. I drodzy Państwo, chcę Wam powiedzieć jedną rzecz, że mm, mimo tego, że niejednokrotnie czy z poprzednim burmistrzem, czy z panem burmistrzem nie zgadzałem się w niektórych sy- sytuacjach, to jeżeli chodziło o kluczowych sytuacjach, czyli budżet, albo to, żeby robić coś wspólnie, to podejmowałem zawsze decyzję rozsądną i zawsze kierowałem się zdrowym rozsądkiem, że wiem, że Białogardzie, czyli szerokość imprez masowych różnych, które na, tak na zasadzie powiat, miasto się prześcigali, to żeby Państwo zauważy-, zauważyli jedną rzecz, że i tego Państwu z całego serca życzę, żeby taki natłok tych imprez, y, po wy-, po wyborach, y, siódmego kwietnia był cały czas tak samo intensywny. I tutaj, drodzy Państwo, zagłosujcie na mnie, bo naprawdę ja